Wszystko wskazuje na to, że park w Rajczy odzyska dawną świetność i blask, ale podkreślmy, stanie się to z udziałem i zaangażowaniem mieszkańców, którzy w sobotnie przedpołudnie przybyli do parku, by wziąć udział w pracach porządkowych. To bardzo dobra wiadomość. Udało nam się podczas tej pięknej pogody zmobilizować mieszkańców, którzy licznie stawili się dzisiaj do parku w Rajczy.
Tak, pod nazwą Szarwark Majówkowy dwa tysiące dziewiętnasty rok. Jest to kontynuacja prac zapoczątkowanych w latach międzywojennych. W zasadzie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku powstał ten park. Generalnie powstał dzięki mieszkańcom tutaj, e, gminy Rajcza i samej Rajczy. E, powstał on w czynie społecznym. Wtedy to się nazywało Szarwark, odrabiano go tam. My z przymrużeniem oka to nazywamy, wszyscy tu są dobrowolnie i chętnie chcemy, aby ten nasz park no, nabrał tamtej świetności sprzed lat.
Jakie prace zostaną dzisiaj wykonane?
Dzisiaj koncentrujemy się na, e, wyrównaniu terenu, rozwiezieniu ziemi, która została tutaj przywieziona, wyrównaniu terenu, żeby w przyszłości kosiarki mogły po równym terenie jeździć. Wyrzucamy kamienie, które powychodziły, tak żeby można było fajny trawnik zasiać i potem na, zadrzewienia też nasadzić jeszcze. E, W następnej kolejności jeszcze tutaj mamy wiele prac remontowych. Mamy domek chiński, który należy wypiaskować, odmalować, e, ławki trzeba powymieniać. E, Zostały niestety zdewastowane, ale wszystkie ławki zostaną wymienione, kosze na śmieci będą, będą kosze na odchody dla psów, bo też jest bardzo ważne, żebyśmy to zrobili. I w przyszłości mamy już, myślę, zaczynamy budowę wiaty grillowej, także będzie miejsce do odpoczynku. Zainwestujemy tutaj dużo społecznej pracy, przede wszystkim o to chodzi.
Dlaczego zdecydował Pan o nawiązaniu i sięgnięciu do historii?
Bo to ważne jest, żebyśmy sięgali do historii i wydaje mi się, że na naszym terenie tutaj, przynajmniej ja nie spotkałem takich inicjatyw sprzed wojny, sprzed lat dwudziestu, gdzie mieszkańcy sami robili park. Nie, nie spotkałem się z tym nigdzie, natomiast no, jeżeli jest taka tradycja, czemu nie wrócić do tego? A poza tym jest to integracja, e, mieszkańców, wymiary, wymiany po... I zabawa, tutaj podpowiada pan przewodniczący, że, że zabawa oczywiście też.
Czy możemy liczyć na to, że ta akcja zostanie powtórzona?
Cały czas weszliśmy, e, w tą zmianę władzy tutaj może w Rajczy i chcemy, aby, aby więcej społeczeństwo uczestniczyło w tych pracach, żebyśmy fajnie razem się integrowali, żeby nie było podziałów, żebyśmy tutaj wspólnie coś dobrego zrobili.
Ewa Jeremicz, Beskid Live.